Kto choć raz stanął przed obliczem Matki Bożej Częstochowskiej, ten wie, że jej spojrzenie przenika głęboko. Nie osądza, nie porównuje, ale rozumie w sposób, w jaki nie potrafi zrozumieć żaden człowiek. To spojrzenie matki, która widzi wszystko. Zmęczenie rodzica, lęk o przyszłość dzieci, niepokój o rodzinę, walczącą codziennie o jedność, pokój i miłość. To spojrzenie, które mówi: jestem przy tobie, nie zostawię twojego domu bez opieki. Od wieków Polacy powierzają swoje rodziny Czarnej Madonnie, Królowej, która prowadzi naród, ale jeszcze bardziej prowadzi pojedyncze serca. Do niej przychodzą ci, którzy boją się o swoje dzieci, którzy proszą o zgodę w małżeństwie, którzy walczą z chorobą, którzy tracą nadzieję, którzy zmagają się z ciemnością, która nieraz zakrada się do domów bez zaproszenia. Bo Matka Boża Częstochowska to matka walcząca, matka czuwająca, matka, która nigdy nie opuszcza tych, którzy składają w jej dłoniach swoje życie. Dziś przychodzimy do niej, aby prosić o ochronę nad rodziną, o pokój, o bezpieczeństwo, o Bożą opiekę nad każdym człowiekiem, który mieszka pod naszym dachem lub jest częścią naszego serca. To modlitwa pełna ufności, modlitwa rodzica, który wie, że bez pomocy z nieba rodzina nie przetrwa wszystkich burz. To modlitwa do Matki, która zna każdy ból i każde drżenie ludzkiego serca. Modlitwa do Matki Bożej Częstochowskiej o ochronę rodziny. Matko Boża Częstochowska, Królowo Polski i nasza najczulsza Matko, przychodzę dziś do Ciebie z sercem pełnym wiary i powierzam Ci moją rodzinę. Otocz nas swoją opieką. Bądź strażniczką naszego domu, naszych dzieci, naszego małżeństwa, naszej codzienności. Matko, w Twoje ręce oddaję wszystkie miejsca, gdzie brakuje pokoju. Wszędzie tam, gdzie pojawia się lęk, zamęt, niepewność, złość, podziały czy duchowa ciemność. Wejdź ze swoim światłem, chroń nasze dzieci, ich serca, umysły i dusze. Strzeż ich w szkole, w pracy, w drodze, wśród ludzi, którzy nie zawsze mają dobre intencje. Broń ich przed złym słowem, złą decyzją, złą drogą i przed każdym niebezpieczeństwem, którego nie widzimy. Matko, otul nasze małżeństwo. Uczyń je miejscem zgody, wzajemnego wsparcia i przebaczenia. Oddal od nas wszystkie pokusy, które próbują zniszczyć jedność. Nie pozwól, aby obojętność, chłód serca czy brak czasu osłabiły miłość, która powinna być odbiciem Twojego Syna. Czuwaj nad naszym domem, aby żadne zło nie mogło do niego wejść. Niech Twój wizerunek będzie tarczą przed niebezpieczeństwami, chorobą, nieszczęściem, zazdrością, zawiścią i wszystkim, co próbuje niszczyć rodzinę. Matko Boża Częstochowska, proszę Cię również o ochronę duchową dla nas wszystkich. Oddal od nas wszelki zamęt, wewnętrzny niepokój, nocne lęki czy nękające myśli, które próbują odebrać nam spokój. Proszę Cię, Matko, niech Twój płaszcz spocznie nad każdym pokojem w naszym domu. Niech Twoja obecność wypełni nasze serca nadzieją. Niech Twoje stawiennictwo sprowadzi na nas łaskę pojednania tam, gdzie jest konflikt, łaskę rozmowy tam, gdzie jest cisza i łaskę miłości tam, gdzie pojawiło się oddalenie. Matko, Ty najlepiej wiesz, ile razy człowiek boi się o swoją rodzinę. Ty wiesz, jak często rodzic nosi w swoim wnętrzu ciężary, o których nikt nie wie. Dlatego z największą ufnością proszę Cię, strzeż nas, strzeż od niebezpieczeństwa, strzeż od nieszczęścia, strzeż od zła, które czai się w ukryciu. Prowadź nas do Jezusa, bo tylko w Nim jest prawdziwy pokój, prawdziwa siła i prawdziwa nadzieja. Teraz zapraszam Cię do napisania w komentarzach, za którą osobę z Twojej rodziny szczególnie prosisz dziś o ochronę Matki Bożej Częstochowskiej, abyśmy mogli otoczyć ją wspólną modlitwą. Matko Boża Częstochowska, trwam dalej w tej modlitwie z głęboką ufnością, że Twoje serce słyszy każdy szept rodzica i każdy cichy krzyk duszy, który błaga o ochronę dla swoich bliskich. W Twoje dłonie składam wszystko, co dotyczy naszej rodziny, nasze lęki, nasze plany, nasze decyzje, a także te miejsca, gdzie brakuje jedności, gdzie pojawia się napięcie, gdzie trudno o rozmowę lub gdzie każdy z nas idzie swoją drogą. Matko, proszę Cię o pokój w każdym sercu, o pokój, który nie jest chwilową ciszą, ale głęboką obecnością Boga, która uspokaja myśli, wycisza emocje i przynosi nadzieję, nawet wtedy, gdy życie doświadcza. Zawierzam Ci nasze małżeństwa, aby żadne słowo wypowiedziane w pośpiechu nie zostawiło trwałej rany, aby nieporozumienia nie przerodziły się w mur, którego nie da się przebić, aby zmęczenie nie stało się powodem oddalenia, a problemy źródłem obojętności. Matko, wstawiaj się za nami, abyśmy niechętnie przebaczali, ale szybko, abyśmy nie chowali urazy, ale budowali miłość, abyśmy nie patrzyli na siebie jak na przeciwników, ale jak na dar, który Bóg połączył, aby wzajemnie prowadzić się ku świętości. Matko Boża Częstochowska, proszę Cię także o szczególną ochronę nad dziećmi, nie tylko nad ich ciałem, ale nade wszystkim nad ich duszą. Chroń ich przed wpływem tego świata, który często kusi łatwą drogą, fałszywą wolnością i obietnicami bez wartości. Otocz ich serca Twoją obecnością, aby potrafiły odróżniać dobro od zła, prawdę od fałszu, światło od ciemności. A jeśli kiedykolwiek zbłądzą, prowadź ich z miłością z powrotem do Jezusa. Proszę Cię, Matko, o ochronę nad naszym domem. Niech każdy pokój będzie przepełniony Twoim pokojem. Niech wejście do naszego domu będzie jak wejście w przestrzeń, gdzie króluje miłość, a nie lęk, zgoda, a nie krzyk, bliskość, a nie osamotnienie. Chroń nas przed wypadkami, nieszczęściami, złymi ludźmi, zazdrością, zniewoleniem, grzechem i każdym działaniem zła, które próbuje rozbić rodzinę od środka. Matko, Ty znasz nasze troski. Znasz zmartwienie rodzica, który nie śpi nocami, bo martwi się o dziecko. Znasz strach o jutro. Znasz niepokój o zdrowie, finanse, przyszłość. Dlatego ufam, że kiedy składam to w Twoje ręce, Ty naprawdę się tym zajmujesz. Ty naprawdę nas chronisz. Ty naprawdę prowadzisz nas tak, abyśmy nie zginęli w ciemności, ale szli drogą światła. Matko, proszę Cię także o odwagę dla mnie i dla mojej rodziny, abyśmy nie uciekali od Boga, gdy jest trudno, ale tym bardziej do Niego wracali, abyśmy potrafili uklęknąć razem, modlić się razem i kochać się tak, jak On nas kocha. Rodzina nigdy nie jest sama. Jeśli oddaje się pod opiekę Matki Bożej, to nie jest jedynie piękna tradycja, ale duchowa rzeczywistość, która od wieków chroniła polskie domy. Kiedy patrzymy na jej oblicze, możemy zrozumieć coś ważnego. Nie ma takiego lęku, takiej burzy, takiego niebezpieczeństwa, z którym Matka Boża by sobie nie poradziła. Ona nie walczy za nas jak ktoś obcy.
Ona walczy jak matka, z miłością, z determinacją, z troską, z wiernością, która nie zna granic. Kiedy prosimy ją o ochronę rodziny, otwieramy nasze życie na łaskę, która naprawdę ma moc przemieniać codzienność. Jej obecność w domu usuwa lęk, uspokaja serca, prowadzi ku zgodzie, a przede wszystkim zawsze kieruje do jej Syna. Kiedy powierzamy rodzinę Matce Bożej Częstochowskiej, uczymy się ufać Bogu w sprawach małych i wielkich. Otwieramy nasze życie na pokój, którego świat nie potrafi zapewnić. Matka Boża nie zabiera trudności, ale prowadzi przez nie tak, abyśmy nie zgubili nadziei. Jej opieka to nie obietnica życia bez problemów, ale pewność, że nigdy nie będziemy musieli przechodzić przez nie sami. Rodzina chroniona przez Maryję jest rodziną, która potrafi trwać mimo burz, kochać mimo ran, wybaczać mimo trudności i iść naprzód mimo strachu. To błogosławieństwo, które sięga głęboko, aż do serca każdego, kto oddaje jej swoje życie. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, serdecznie zapraszam Cię, abyś zasubskrybował kanał Światło Modlitwy i dołączył do naszej modlącej się wspólnoty. Udostępnij ten film komuś, kto dziś potrzebuje szczególnej ochrony Matki Bożej nad swoją rodziną. Niech jej płaszcz okryje Twój dom i przyniesie pokój, którego tak bardzo pragnie Twoje serce. Amen.